Chłopaków, którzy byli
GAZ sześćdziesiąt dziewięć
Wysłaliśmy zdjęcia do szkoły i podali nam ich adresy.
z armatką
Są tutaj? Tak, przywieziono ich No to z nimi porozmawiamy, tak?
B Z K wzór pięćdziesiąt dziewięć,
Czekają w pokoju u was. Dzięki, Jacek.
GAZ sześćdziesiąt dziewięć. To był kolejny model, który kupiłem sobie do tego eszelona i ostatni w składzie eszelona na platformie.
Super, że pani Brown i Jacek to ogarnęli. My z Góralem moglibyśmy się tym zająć dopiero po osadzeniu zatrzymanych w P D O Z.
Tak wygląda.
A tak dzięki nim mogliśmy ruszyć sprawę do przodu.
Tutaj pokażę, jak go kleiłem, części jak wyglądały.
Byłem przekonany, że te chłopaki coś wiedzą o zaginięciu Alana.
Identyczne części były właśnie, same rysunki w ogóle były w tym poprzednim gazie, czyli tu była kabina, niestety ta jest wersja bez kabiny, ale tu jest narysunek z kabiną, dlatego że
Państwo emocjami tak nie będziemy rozmawiać. Proszę nie krzyczeć, dobrze? Pan jest po prostu zdenerwowany. Dobrze, zacznijmy od początku. Co robiliście z Alanem w mieszkaniu?
Piliśmy, umówiliśmy się na drunk challenge.
jest identyczne rysunki były w poprzednim odcinku.
Taka zabawa, kto więcej wypije. No i przegrany funduje całą imprezę.
Tu jest taki gaz. A ja musiałem zrobić coś takiego.
Proszę nie przerywać.
O, tu są oryginalne zdjęcia z parady wojskowej.
Co było dalej?
No na początku świetnie się bawiliśmy, ale Alan wypił kilka kieliszków wódki, dwa piwa i zaczął wymiotować.
Z parady wojskowej. Z, dział, z działkiem. Witamy bez kabiny, bez szybek.
Młody.
Co to znaczy?
Bez ram szybowych.
Przegrał challenge, więc powinien zapłacić nam pieniądze za alko.
Ja zrobiłem tak samo sobie, nie? Nie ma szybek, nie ma tego.
Ale on nie chciał.
Tak jak na tej paradzie zrobiłem sobie.
Więc powiedzieliśmy mu, że cała szkoła się dowie o tym, jakim jest cieniasem i totalnie zwariował.
I GAZ sześćdziesiąt dziewięć
Wyszedł do innego pokoju, za chwilę wrócił z pistoletem.
z przyczepką, z armatką, bez daka, bez kabinki. Znaczy bez kabinki, no bez tej budy z tyłu.
No, my myśleliśmy, że to straszak, więc tyraliśmy z niego trochę dalej, ale on zaczął strzelać.
Bo to jest tak zwany prezent. Narzucony prezentowa buda z tyłu.
Przywaliłem mu, przewrócił się, aż mu farba poleciała z nosa.
Materiałowa.
Czyli stąd ta krew w przedpokoju.
O, i teraz
Koniec tej opowieści. Powiecie mi, gdzie jest
do tego eszelona sobie wrzucę. Wrzucę sobie do tego eszelona.
Alkohol to jest ciężki narkotyk. Ludzie po nim popełniają najgorsze zbrodnie, robią i niszczą sobie zdrowie.
Dobra, doczepimy.
Tyle w temacie Drunk Challenge.
Cyk. Jest kolejny.
Pojawiło, ludzie, którzy dzieci popełniają nadal było zabronione.
<clears throat> Tamten może odjadę.
Tak naprawdę
Ludmi- Ludmiłą. Składem towarowym. I pojedziemy tym Gagarinem. Muszę tu zobaczyć. O, dobrze jest wklejone. Aha, czyli jest dobrze. <clears throat> I piękny eszelon w pełnym składzie. I tu mamy dzisiejszego bohatera tego odcinka, GAZ sześćdziesiąt dziewięć z armatką.